Siemanko, dzień dobry, dobry wieczór, Maciej z tej strony, szybko, konkretnie. dwieście sześćdziesiąt sześć subskrypcji brakuje do siedemnastu tysięcy, dlatego liczę na Ciebie, na Was, na Wasze subskrypcje. Oczywiście też na łapeczki w górę, które pomogą mm, temu materiałowi dotrzeć do szerszego grona widzów, którzy jeszcze nie znają FIFA Mobile i oczywiście mnie. No i lecimy z ocenianiem waszych składów, dziesięć kolejnych po krótkiej przerwie dwutygodniowej, a może trzytygodniowej. No i lecimy. A pierwsza osoba, która wysłała zaproszenie podczas transmisji na żywo, to Elia S X z Ligi Gold Team kropka P L. Pozdrawiamy serdecznie. Formacja cztery trzy trzy atak, level czterdziesty trzeci. No i zobaczmy jego składzik. Mamy tutaj przepotężnego Van der Sara oraz Haalanda w napadzie. Van der Sar oczywiście na bramce, Vinicius, Salah, U Effenberg, Griezmann, Bellingham, Saliba, Frimpong, Lacroix oraz Davis. No fajny składzik. Mamy tu kilka kart U T O C, dlatego też będzie na pewno ujemny punkcik. Myślę, że tutaj można by było coś jeszcze w tym składzie pozmieniać. Yy, oczywiście overall to jest raz. Obrona, mm, nie no, chociaż tutaj Lacroix, mm, dalej się będzie spisywał, choć na przykład taki Campbell sto czternaście by tutaj też mógł fajnie, em, porobić, chociaż masz, y, mega linka z Salibą, zresztą to jest twój skład i to ty powinieneś wiedzieć, co w nim zmienić, co ulepszyć, ja tylko daję teraz ocenę. No i przejdźmy do punktacji, która jest następująca, dziesięć na dziesięć oczywiście na wstępie. Overall i zgranie nie ma ujemnego punktu, cztery karty U T O C, wiadomo, że to jest minus jeden punkcik, dlatego już jest dziewięć na dziesięć. Nie masz też wszystkich skill boostów na trzydzieści, mm, raczej na, y, rank upów i to jest taka teraz zmiana, że muszą być trzydzieści, a jeżeli nie masz na trzydzieści wszystkich kart, przynajmniej dziewięciu kart na, y, trzydzieści, no to jest minus jeden punkcik, no i na pewno nie masz, dlatego też to już jest, y, osiem na dziesięć. Mm, I przejdźmy teraz dalej, skill boosty się wszystko zgadzają, masz siedemnaście, trzeba mieć teraz już minimum szesnaście, żeby mm, otrzymać, e, utrzymać taką notę bez zmian. Jeżeli masz poniżej szesnastu, dostajesz minus jeden punkcik, dlatego też jest osiem na dziesięć. Wszystkie zielone linie, no i to jest dziewięć na dziesięć, no i myślę, że taką notą właśnie twój składzik teraz się właśnie zakończył, czyli ode mnie dziewięć na dziesięć. Taka nowość mi przyszła do głowy. Czy utrzymam ten trend w kolejnych składach? No sami zobaczycie i będziecie później wytykać mi: Macieju, popełniłeś błąd, a ja już śmigam do kolejnego składu. Mateusz, Mateusz, jak to się mówi, wajchę przełóż i przechodzimy dalej. sto trzydzieści cztery na sto.
Przełóż tą wajchę na składzik sto trzydzieści pięć. No i proszę, co tu się dzieje? Okocha, Dalglish, Q L, Iker Casillas, Gündogan, Zidane, Gullit, Ake, Saliba. Jest coraz bardziej mi duszno. Nagrywam ten odcinek o godzinie jedenastej, jest słońce, chociaż chmury dzisiaj burzowo, deszczowo, może tak zostanie, przynajmniej tak było w nocy. Frimpong, dwa mega zielone linki, chociaż nie wiem, czy tam nie ma trzeciego między Ake i Gullitem, a na pewno to jest mega link, dlatego też będziesz miał dodatkowy jeden punkcik, ale dobra. Myślę, że składzik tutaj bardzo sympatyczny, cztery trzy trzy atak. No i lecimy z, tutaj z overallami, jeżeli chodzi o ceną. sto trzydzieści cztery, dlatego też już na dzień dobry dostajesz minus jeden punkcik za overall. Skill boosty masz minimum szesnaście, ok, to nie ma utraty. Rank upy, nie masz trzydziestu, to jest minus jeden. No i tutaj też nie masz dwudziestu pięciu u wszystkich, dlatego masz minus dwa punkty za rank upy, to już jest siedem na dziesięć. Wszystkie mega zielone linie, no to to masz plus jeden punkcik, dlatego już twoja tutaj opcja to jest osiem na dziesięć. Masz trzy mega zielone linki, to już jest dodatkowy punkcik, no i twoja nota to jest dziewięć na dziesięć, Mateusz. Myślę, że choć Okocha raczej ja bym go zmienił, chyba że tobie się nim dobrze gra. Okocha okazał się u mnie naprawdę no, za słaba kondycja. Rozczarowałem się i przepaliłem tą kartę w wymianie. No i teraz będzie okazja, ponieważ no, karty myślę, że nie są za, zbyt drogie. No i można sobie spróbować z-, zrobić kartę sto trzynaście, chociaż jeszcze ci brakuje trzech kart. Iker Casillas, Kiełek, Spoczko, Brehme, już go też przepaliłem, trzeba pomyśleć już tutaj o kimś innym na lewą obronę. Być może jeszcze na twoim etapie to się spisuje. No ale to daj znać w komentarzu. dziewięć na dziesięć, jak u poprzednika, ale masz troszkę więcej, masz trzy mega zielone linki, troszkę mniej wszystkiego, ale nota i tak, i tak dziewięć na dziesięć. No i pozdrawiam cię serdecznie. Okej, lecimy. Paweł z Team Jaworzna, czyli lider Sławek. Pozdrawiamy Sławka równocześnie. Tu mamy też formację cztery trzy trzy atak, level czterdziesty pierwszy. Jest przepotężny Ronaldo Nazario w napadzie z, równocześnie z Bernardo Silvą oraz Rashfordem Szczęsnym. Nie sprawdziłem w poprzednim składzie, czy są karty, czy są karty cztery z, mm, z, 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 z tego, z U T O C. Ale nie będę wracał już teraz, tylko jeżeli będzie, no to będzie trzeba odjąć jeden punkt. Ale teraz już skupmy się na tym składzie. Mamy też Eliota, Bastoni. Widzę, że tutaj wszystkie mm, zadania zrobione z UEFA Champions League, choć zostało to uproszczone. I gdyby zostawili troszkę mm, Wystarczyło, żeby mieć trzech tych zawodników i już by było dobrze. Mm, Balde, De Ligt, Danilo. No ładnie tutaj wszystko to tak wygląda. Masz jeszcze tego Bellinghama, e, Utoty, który też myślę, że jakimś tam cudem daje radę. E, Dwa mega zielone linki. Nie masz wszystkich zielonych linków, ale trzech też nie ma mega zielonych linków. Dobra, przechodzę już do samej oceny składu. No i tutaj będzie dosyć krucho. Może być tak, bo dostajesz minus jeden punkt za overall, mieścisz się jeszcze tak na ten, jakbyś miał sto dwadzieścia dziewięć, to byś dostał już minus dwa punkty. To jest minus jeden. Le- lecimy dalej. Um, jeden, dwa, trzy. I teraz y, trzy karty U T O C to jest minus jeden y, punkt, to już mamy minus dwa punkty. E, Skill boosty minus jeden punkcik, e, to już jest e, minus trzy. Rank upy minus jeden, minus dwa, minus trzy punkty, to już jest cztery na dziesięć. cztery na dziesięć, łoż ty w mordkę, no to poleciałeś konkretnie. cztery na dziesięć, Pawle. Mm, nie wiem, czy to nie jest jakiś regres, bo być może twój tutaj już skład sprawdzałem wcześniej. cztery na dziesięć, czy są tutaj jakieś dodatkowe? trzy, dwa mega zielone linki, nie ma trzeciego. No i tak naprawdę tutaj byku cztery, cztery na dziesięć. Ale nie przejmuj się, to tylko jest ocena, a twój składzik i tak, i tak wiem, że jest grywalny i będziesz nim wygrywał, nawet ze mną, jeżeli się postarasz. No i cóż, przechodzę dalej. cztery na dziesięć, no to nieźle. No dobra, F C Cash, Matty Cash, sto trzydzieści cztery, cztery dwa cztery, czterdziesty czwarty level, same czwórki. No okej, Ter Stegen, Ronaldinho, Van Basten, Cruyff, Garrincha, Fofana, Pedri, Saliba, Łoż, ty grubo tutaj poleciałeś. Um, lewy obrońca, prawy obrońca, no ładnie, ładnie, ten napad tutaj z tym Ter Stegenem, oddaj mi go, już go biorę tutaj ręką, żebym go trafił później i miał sto czterdzieści overall. No dobra, no ale skupmy się. Masz szesnaście skill boostów, no to ujemnego punktu nie będzie. sto trzydziesty czwarty overall, minus jeden za overall dostajesz na dzień dobry. jeden, dwa, trzy, cztery karty masz U T O C, więc na pewno jest minus jeden punkcik. Choć nie wiem, czy nie minus dwa punkty, bo minus... Jak, ty, jak ja to ustawiałem? Dobra, ustalmy, że w tym odcinku trzy karty to będzie minusowy, minusowy punkt. Mm, czyli minus dwa punkty, to już jest osiem na dziesięć. No i teraz przejdźmy do rank upów, które na pewno tutaj masz minus dwa punkty, czyli to jest sześć na dziesięć.
Ale teraz dodatkowe zobaczmy. Masz wszystkie mega zielone linki, to jest siedem na dziesięć. No i czy masz coś takiego tutaj jak ym, megalinki? Nie, tylko jeden. sześć na dziesięć, osiem na dziesięć, bo dostajesz ode mnie tutaj plusowy punkcik, bo mi się ten składzik podoba, a w szczególności ten cały napad z tych ikon tak ładnie, e, ładnie to wygląda. Czy jest grywalnie, no to już musisz sam napisać. Ronaldinho, Van Basten, Cruyff, Garrincha. Nawet mają idealnie równo po dwadzieścia rozłożone skill boosty. Okej, no robi to jakieś lekkie wrażenia. F C Cash, no i to takie osiem na dziesięć i przechodzę do kolejnego składu. Lewandowski, pozdrawiam serdecznie z Polska Górą. Sprawdźmy trzy cztery trzy flat, sto dwadzieścia pięć na dziewięćdziesiąt sześć. No i tu, drogi mały kolego, będzie problem z oceną, ponieważ nie wiem, czy w ogóle jest sens oceniania. W sensie na pewno jest, no i wyliczę, ale będzie to naprawdę dosyć niska ocena, ale wszystko przed tobą. I myślę, że na spokojnie jeszcze dasz radę i pokażesz, że sto trzydziesty overall i sto zgrania jest w zasięgu ręki. Sprawdźmy Iker Casillas, Ibrahimowicz, Ronaldo, no grubo Messi, no jeszcze grubo Pedri, Griezmann, De Bruyne, Breyna, Bastoni. No nie ma tutaj, mm, znaczy już same rank-upy powodują, że to jest minus pięć punktów. Nie ma pełnego zgrania, to jest, wiesz, tak naprawdę dostajesz dwa na dziesięć, jeden na dziesięć z wszystkich minusowych. Ode mnie dostajesz jeden punkcik, żeby nie było tej kapy takiej zwanej, nie? Także takie dwa na dziesięć dla ciebie, Lewandowski. No i cóż, życzę ci powodzenia, bo składzik naprawdę jest fajny, obfity w znakomitych graczy, Militao, De Bruyne, Messi, Ronaldo, no kurczę, ale nie ma rank upów, nie ma skill boostów. Skup się też teraz na tym, żeby powbijać troszkę rank upów, troszkę skill boostów, no i też będzie lepiej, naprawdę lepiej. No i te zgranie dziewięćdziesiąt sześć, wszystko na spokojnie, dwa na dziesięć i przechodzę do kolejnego składu. Maciek Wisła, pozdrawiam serdecznie. Mamy tutaj Angel Club dziewięćdziesiąt siedem na sto, cztery dwa cztery, no i tutaj nie będzie w ogóle oceny, no bo mniej niż zero nie można dawać, Maciek Wisła, ale gratuluję, że dostałeś się do tej dziesiątki, która miała możliwość wysłania zaproszenia podczas transmisji na żywo, ale i też przeczytam tutaj Kiełb, Kędziora, Maguire, proszę bardzo, Klich, Szymański, Świderski, Zalewski, Szczęsny. No, myślę, że idziesz tutaj w deseń pewnego gracza, który ma cały skład polskiej reprezentacji. Myślę, że go tak szybko nie dogonisz, ale też nie warto, jeżeli chciałbyś grać troszkę dłużej w tą grę, to skupiaj się na kartach typu właśnie Maguire, Szczęsny i troszkę takich masterach, które mają overale bazowe ze sto pięć, siedem, dziesięć, sto jedenaście, ponieważ na tym można po prostu bazuje się ta gra, czyli budowania składu. Oczywiście to jest taki ultimate team, budujesz własną drużynę, ale tą drużyną nie będziesz wygrywał meczy, to ci gwarantuję. Dlatego też życzę ci e, fajnych trafów z paczek, ukończenia jak największej ilości eventów. No i cóż, Maciek Wisła, mój imiennik, pozdrawiam cię serdecznie, a mogę tylko zdradzić, że jeszcze dwóch Maćków wysłało składy. Ja nie wiem, czy coś tak uparliście na te imiona. No dobra, pozdrawiam Maciek Wisła. A kolejny zawodnik, gracz Kapi z overallem sto trzydzieści cztery, Team Jaworzno, kurczę, ale tu atak e, od Sławka. E, W F View, ok, cztery dwa cztery, mamy tutaj top sto, ładne te logo, naprawdę takie fajne, e, to jest jakieś nowe, napisz, bo e, powiem Ci szczerze, za co to jest logo. No i przejdźmy do składu. Donnarumma, Rafael Leao, Mbappé, Haaland, Messi, Renato Sanches, Pedri, Bastoni już widzę, że tutaj wleciał, Saliba, Zanetti i Nuno Mendes, no spoczko. jeden, dwa, masz Mbappé, oż ty grubo. Chociaż ja go nie lubię i e, jakbym miał wybierać, no dobra, od biedy bym go wziął i im pograł. O dobrze. jeden, dwa, trzy karty, cztery karty U T O C, to jest minus jeden punkcik, minus jeden punkcik za overall. E, skill boosty spoko, rank upy minus jeden, to jest siedem na dziesięć. Masz jeden, dwa, trzy, cztery megalinki, to masz plus jeden. To masz osiem na dziesięć. Nie ma wszystkich zielonych linii, ponieważ nie ma linka między Haalandem a Messim. Mm, dokładnie tak, dlatego też jest osiem na dziesięć Kapi. No i cóż, ale ode mnie plus jeden, no i masz dziewięć na dziesięć. Składzik naprawdę e, różnorodny, e, nietypowy, z formacją cztery dwa cztery, z Haalandem, z Mbappé, Rafael Leao, Messi. No tutaj to akurat jest tak może niestandardowo, ale ogólnie Zanetti jeszcze tutaj na R B, no robi to naprawdę jakiś wow. No i cóż, pozdrawiam Cię Kapi i dziewięć na dziesięć. Przed nami ósmy skład od Megas yy, i przechodzę tutaj do sprawdzenia tego składu. sto dwadzieścia osiem na sto, Van der Sar, Vinicius, Mbappé, Rafinha, Schweinsteiger, no tutaj też będzie krucho, jeżeli chodzi o notę, bo to będzie jakiś taki, no niedawny składzik. Danilo, De Ligt, Romagnoli, Guerreiro, sto dwadzieścia osiem to są minus dwa punkty za overall. Skill boosty minus jeden, to mamy już siedem, siedem na dziesięć. Jeżeli chodzi o rank upy, no to mamy dwadzieścia pięć, to mamy jeden, dwadzieścia dwa, piętnaście, trzy, trzy i minus cztery punkty za, za rank upy.
No to mamy trzy na dziesięć megas. Oczywiście to są takie pierdołki. Plus jeden dostajesz za wszystkie zielone linie, czyli cztery na dziesięć megas. No i myślę, że jako, że masz tutaj fajnych zawodników, no to dostaniesz pięć na dziesięć pomimo tych trzech zawodników U T O C, to pięć na dziesięć dla Ciebie i przechodzę do kolejnego składu. No i co, dziewiąty skład, przedostatni, Maciej, pozdrawiam mojego imiennika, Ekstraliga, no na pewno. cztery dwa cztery, formacja, trzydziesty czwarty level, sto trzydziesty, no ale czemu tutaj, halo, o, teraz się uruchomił, Szczęsny, Winicjusz, Drogba, Müller, Garrincha, Gündogan. Co do zawodników, no to nie ma co tu się odnosić, bo jedni będą grywalni w tym trybie, drudzy w tym, trzeci w tamtym i żeby znaleźć taki złoty środek na wszystkie ten, no to jest bardzo ciężko. Jeżeli chodzi o ocenę, no to tutaj będzie też dosyć taka, no nie niska, ale też nie wysoka. No i zacznijmy obliczenia szybkie. Minus jeden punkcik za overall, minus jeden punkt za skill boosty, minus jeden punkt za, minus dwa punkty za rank upy, to już jest sześć na dziesięć. Nie ma wszystkich zielonych linii. Mm, ok, to jest sześć na dziesięć, dokładnie tak. sześć na dziesięć, ale za tego szczęsnego dostaniesz jedynkę, Macieju, no i za to, że jesteś moim imiennikiem, no nie... O, tak. Czemu by nie? Bo mogę. siedem na dziesięć dla Ciebie, Macieju. Pozdrawiam Cię serdecznie, no i życzę Ci tutaj trafów, które pozwolą Ci zmienić zawodników, którzy dla Ciebie są jakoś niewystarczający. No i zobaczymy w późniejszym czasie, jakie zmiany dokonałeś. Oczywiście, jeżeli uda Ci się jeszcze kiedykolwiek trafić na odcinek. Pozdrawiam serdecznie. No i cóż, ostatni skład w tym odcinku. F C Maciej, <laughs> same Macieje, miło mi bardzo. <clears throat> F C Warriors spoczko, czterdziesty trzeci poziom, cztery trzy trzy Falls dziewięć. <laughs> Mogę już po angielsku powiedzieć, ale spoko. Ederson, Rashford, Nkunku, Lucas Moria, Renato Sanches, Kiz, Chiesa, Chiesa, Kiz, Chiesa, Pedri, Hernandez, Desailly, Bastoni, Zambrotta. No ciekawy ten składzik tutaj, ciekawa formacja. Nkunku na swojej e, pozycji. Nkunku też jest fajnym napastnikiem, jak już wcześniej kiedyś mówiłem. Myślę, że nawet na S T się spisuje. Choć nie wiem, czy teraz jestem już bardziej przyzwyczajony, troszkę pograłem swoim Klose i Klose ma troszkę takie spowolnienie, ale strzały i inne takie ma bardzo dobre. No ale skupmy się na tym ostatnim składzie. Ederson, sto trzydziesty piąty overall, skill boosty na poziomie siedemnastym, rank upy na poziomie dwadzieścia pięć dwadzieścia, teraz co przeważa? trzy, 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 cztery.
No niestety przeważają tutaj dwudziestki, dlatego też będzie minus jeden, minus dwa punkty za rank-upy. <clears throat> No tak, minus jeden za rank-upy. Minus drugi punkt będzie za ilość kart U T O C. Choć za niedługo to się zmieni, bo jak będą kolejne karty dostępne, no to będę zwiększał ilość możliwych mieć zawodników w składzie. No ale to już są minus dwa punkty, to mamy osiem na dziesięć F C Macieju. Widzę, że masz tutaj logo <clears throat> piętnastego Starpassa z poprzednich edycji. Dobra, skupmy się dalej tutaj. Wszystkich zielonych linii nie ma, dlatego też Macieju osiem na dziesięć, ale nie dostaniesz teraz dodatkowego punktu. Nie wiem czemu. Wcześniejszy Maciej dostał, to teraz ten Maciej musi być sprawiedliwie i też dostaniesz i nota jest dziewięć na dziesięć. Wiem, zamieszałem, ale już taki jestem. No dobra, to było dziesięć składów. Powiem wam szczerze, jestem zaskoczony mile, jeżeli chodzi o wasze składy. Mam nadzieję, że kolejne odcinki pojawią się już wkrótce, a też pojawił mi się pomysł na fajny mat- materiał, bądź też serię odcinków, też związanych z składem i ubarwione taką pewną rywalizacją, ale więcej szczegółów już wkrótce. Łapeczki, pamiętajcie o subskrypcji, trzymajcie się, cześć!